Witajcie, aniołki, w kolejnym filmie. Tym razem być może trochę kontrowersyjnym, ponieważ powiem wam dzisiaj, jak to naprawdę jest z tym opętaniem, a konkretniej wyjaśnię kilka nieprawdziwych opinii na ten temat. Wielu youtuberów nagrało filmy, gdzie na przykład przeprowadzali wywiad z osobą opętaną. Nie chcę tym osobom zarzucać, że na przykład wszystko jest ustawione i że robią to dla fejmu, bo faktem jest, że gdy przeprowadza się wywiad, nie mamy pewności, że ta osoba mówi prawdę. Na przykład może kłamać, aby pokazać się gdzieś, może być ćpunem albo robić to wszystko dla żartu. Faktem za to jest, że rozpowszechnia się dużo nieprawdziwych informacji na temat opętania. Zaczynajmy. Kto jest najbardziej, a kto najmniej narażony na opętanie? Na pewno gdy myślicie o najczęściej opętanych osobach, przychodzą wam na myśl sataniści. Otóż nie. Na logikę. Pomyślcie. Po co demon miałby opętywać kogoś, kto już jest po jego stronie? Czy ma to sens? Czy każdy ateista jest opętany? I tak, oto tytuł odcinka. Oto pytanie z tytułu odcinka. Spotkałam się kiedyś z osobą, która tak twierdzi i dlatego nagrywam to właśnie. A prawda jest taka, że nie, ateista nie wierzy w Boga lub w demony, więc nie może być opętany. No na logikę. Znowu. No dobrze, kolejną grupą osób są dzieci, mimo że teoretycznie powinny być łatwym celem. Nie jest tak. Demony nie opętują dzieci, bo ich dusze są zbyt czyste, niewinne. Jeśli chodzi o osoby ogólnie parające się okultyzmem, to trzeba podzielić je na dwie grupy, bo o ile osoby, które po prostu raz czy dwa, z czystej ciekawości czy dla zakładu pobawią się tablicą Ouija, raczej nie zostaną opętani. To ktoś, kto bardzo zagłębia się w ten świat, jednocześnie nie umiejąc zapewnić sobie odpowiedniej ochrony, otwiera drzwi, drzwi, których potem nie będzie mógł zamknąć. Czy można zostać opętanym przez przedmiot? Zacznijmy od tego, że przedmioty to przekaźniki, nie mogą być opętane. To swoiste drzwi, czy jak kto woli, okno do piekielnego wymiaru. Jeśli takiego przedmiotu dotkniemy, możemy zostać opętani, jeśli jesteśmy na to wyjątkowo podatni. Jednak to nie tak, że jeśli dotkniemy tablicy Ouija albo sztyletu rytualnego, od razu coś wejdzie w nasze ciało i zawładnie nami. Przedmiot musi mieć otwarty portal, czyli wtedy, gdy przedmiot został użyty do jakiegoś rytuału, a wrota do innego świata nie zostały poprawnie zamknięte i potężne siły mogą dalej przez nie przechodzić do nas.
Czymś zupełnie innym jest, gdy demon jest zamknięty w jakimś przedmiocie. Lub może to też być zły byt, a niekoniecznie demon. Przykładem takiej historii jest ta oparta na faktach, przedstawiona w filmie Kronika opętania. Czy duch może opętać? No, nie tyle opętać, co zawładnąć nami. Nie jest to to samo, co opętanie, bo po pierwsze duchy nie mają tak dużo siły jak demony, po drugie duchy zwykle mają inne powody, aby kimś zawładnąć. Może zabrzmieć to dziwnie, ale zwykle nie kierują się złymi pobudkami robiąc to. Jak wyglądają egzorcyzmy? Zapewne myśląc o egzorcyzmach, przychodzą ci na myśl te pokazane w filmach typu Obecność, Egzorcyzmy Emily Rose, Egzorcysta. Jednak zwykle w czasie egzorcyzmów opętani nie skaczą po ścianach, nie rzucają egzorcystami. Zwykle egzorcyzmy przebiegają w miarę spokojnie, chociaż oczywiście to zależy od siły demona. To by było na tyle. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Wpadnij na mojego Snapchata i Instagrama. Jeśli masz jakieś pytanie, zadaj je w komentarzu albo u mnie na priv. Witajcie aniołki w kolejnym filmie. Tym razem być może trochę kontrowersyjnym, ponieważ powiem wam dzisiaj, jak to naprawdę jest z tym opętaniem, a konkretniej wyjaśnię kilka nieprawdziwych opinii na ten temat. Wielu youtuberów nagrało filmy, gdzie na przykład przeprowadzali wywiad z osobą opętaną. Nie chcę tym osobom zarzucać, że na przykład wszystko jest ustawione i że robią to dla fejmu, bo faktem jest, że gdy przeprowadza się wywiad, nie mamy pewności, że ta osoba mówi prawdę. Na przykład może kłamać, aby pokazać się gdzieś, może być ćpunem albo robić to wszystko dla żartu.